Uwielbiam Gladiatora, tak, zawsze płaczę na tym filmie, uwielbiam muzykę z Gladiatora, yy, ale też takie filmy jak Przełamując fale, wszystkie filmy Disneya, jeżeli pytasz o Stany, to na przykład moja ciocia miała całą kolekcję wszystkich bajek Walta Disneya.
Mhm, ja. Mhm.
Nie ma to jak być tak zaskoczonym.
<laughs> Najlepiej, najlepiej. Nie no, ładnie bardzo.
Jest. Po moich paznokci.
I łatwo rozpoznać. <laughs> Łatwo rzeczywiście. Dzień dobry, witajcie w Kinorozmowie. Dziś spotkanie z Katarzyną Wajdą, aktorką. Jest kilka powodów ku temu. Porozmawiamy o tym, co było w przeszłości i teraźniejszości. Możecie oglądać na H B O Max serial Odwilż, w którym zagrała Katarzyna. Bardzo mi miło, że jesteś gościem Kinorozmowy.
Witam serdecznie.
Zanim przejdziemy do tego, co teraz i do, do serialu, to chciałem Cię zapytać o dorastanie w Seattle, bo przeczytałem, że to tam się wychowałaś i tam dorastałaś.
Mhm.
Jak wyglądało, jak wyglądał ten czas?
To prawda, że mieszkałam w Seattle prawie dziesięć lat i ze Seattle przyjechałam na egzaminy do szkoły aktorskiej. No, życie codzienne po prostu. Taką decyzję moi rodzice podjęli.
A urodziłaś się w Polsce.
Urodziłam się w Polsce, urodziłam się w Poznaniu. Potem mieszkałam jakiś czas w Koszalinie. No i potem była taka decyzja, że, że jedziemy do Stanów. I też dlatego, że mam tam rodzinę. Mam tam ciocię, dwie kuzynki, wujka i y, rzeczywiście to był taki epizod w naszym życiu, bo teraz wszyscy są w Polsce. Ja zainicjowałam ten powrót, zdając do szkoły aktorskiej i to już zostałam. Potem powoli y, moje rodzeństwo, moja mama, mój tata wrócili do kraju.
Mhm. Dlaczego się zdecydowałaś, a nie zostałaś na przykład tam?
Mówiąc wprost, w jakiś sposób pomimo tych lat nie odnalazłam się tam do końca wśród ludzi, wśród tej kultury. Było coś, co mnie zawsze ciągnęło z powrotem do, do Polski. I, I rzeczywiście tak się stało, że jak zaczęłam chodzić na festiwale filmowe polskich filmów i poznałam też aktorów, poznałam Jerzego Janeczka, który, który tam mieszkał, który, którego dobrze znamy z roli syna Kargula w Sami Swoich, to on właśnie mnie przygotowywał do szkoły aktorskiej i on gdzieś tam pchnął tą decyzję do przodu.
Mhm.
Zresztą bardzo mocno w domu podtrzymywaliśmy język polski, nie, nie rozmawiałyśmy z rodzeństwem i z rodzicami po angielsku, staraliśmy się czytać i nadrabiać lektury, które wtedy się czytało w polskich szkołach. I ta kultura polska była ważna i nie, nie wsiąknęliśmy tak do końca po prostu w Amerykę.
I, no i tak się stało, że, że zdecydowałam, że chcę spróbować wyjechać, e, spróbować sił właśnie w Polsce, e, w szkole aktorskiej i e, też był jakiś strach, wiesz, przed tym, że będzie ciężko mi się przedostać do mm, tego zawodu w Stanach.
Mhm. Mhm. Tak, no znamy tę historię próbujących, tych, którzy już wielokrotnie próbowali. Chyba jedynej, której się udało, to Pola Negri <laughs> dawno temu, która tak naprawdę, no ale to były inne, inne czasy, inne...
No tak. To były inne czasy i no wszyscy znamy te takie przysłowiowe, że no, zostajesz kelnerem i jesteś aktorem, kelnerem i próbujesz swoich sił w Hollywood. I to nawet taki kiedyś czytałam na swój temat śmieszny artykuł, e, który, wywiad, którego nie udzielałam, <laughs> ale się pojawił i była taka sugestia, że nie chciałam być kelnerką w U S A i dlatego zdałam do łódzkiej filmówki.
Mhm. Mhm. <laughs>
E, <laughs> przyznam, że nie myślałam o tym, żeby być kelnerką w U S A. E, I, i po prostu była to decyzja podjęta troszeczkę z innych powodów. No ale faktycznie ten świat tam jest brutalny, jest trudny i ten zawód tam, no żeby się przebić, to wymaga też silnego charakteru, kontaktów, zacięcia i wszystkiego, co ja, na co ja nie byłam w tym momencie gotowa.
Mhm. Wracając do Bezsenności w Seattle, rozumiem, że film widziałaś i że lubisz, tak?
Widziałam oczywiście. <laughs> Lubię bardzo, tak, tak.
Meg Ryan, Tom Hanks.
Dość późno go w zasadzie obejrzałam, już jako taka nastolatka. Miałam szesnaście lat, może piętnaście.
Mhm.
No tak, no piękny film. No, kto nie lubi takich historii, prawda? Romantycznych, takich filmów, ujęcia Seattle. Jest to jakiś taki kultowy film, o który wszyscy właśnie pytają. No i oczywiście był na naszej liście must watch.
Mhm. A jakieś inne filmy, które na takiej liście twojej są?
Stamtąd, z tamtego czasu?
No na przykład, albo w ogóle teraz też, w ostatnim czasie takie, do których lubisz wracać, albo które uważasz za dobre, nie wiem, jakieś ważne dla ciebie. Masz takie? Czy...
Czy mam takie? Na pewno mam takie filmy. Jest, e, ja mam tak, wiesz, róż, różne gatunki. Tak, ja bardzo lubię kryminały. E, uwielbiam True Detective, tak? To jest w ogóle film, który, serial, który oglądałam też przed Odwilżą i bardzo się karmiłam tym klimatem i rewelacyjna rola.
Mhm.
E, Matthew McConaughey świetnie zagrał, zagrał tam i uważam, że jest to jeden z lepszych seriali kryminalnych, ale też mam, jestem taka, wiesz, uwielbiam Gladiatora, tak, zawsze płaczę na tym filmie, uwielbiam muzykę z Gladiatora, yy, ale też takie filmy jak Przełamując fale um, i wszystkie filmy Disneya, jeżeli pytasz o Stany, to na przykład moja ciocia miała całą kolekcję wszystkich bajek Walta Disneya, tak, mm, wszystkich tych takich pięknych, starych, jeszcze inną metodą się rysowało, udźwiękawiało te filmy, no to znam, obejrzałam ka- każdy film z siostrami i, i z kuzynkami.
Mhm. Ja. Jest świetne. Mhm. Mhm. Który najbardziej lubiłaś z bohaterów?
E, Ja bardzo królewnę, Śpiącą Królewnę.
Mhm. <laughs>
<laughs> Śpiącą Królewnę, ale też Pocahontas.
Mhm.
Chciałam być po tym filmie Pocahontas i spałam na podłodze w pokoju przez tydzień podobno.
Mhm. Wow.
Tak bardzo się utożsamiałam z, z tą bohaterką, z tą jej taką wolnością i zawsze marzyłam, że skoczę tak jak ona z wodospadu.
Mhm. Mhm.
Tak, do, te, do tej wody.
Marzenia są ważne w życiu.
<laughs> Ja myślę, że adrenalina, adrenalina w życiu jest ważna.
<laughs> Nie wszystkie się spełniają. Tak. No właśnie, wróciłaś tutaj do Polski, studiowałaś w Łodzi i później zaczęły się role filmowe, serialowe. Grałaś żonę Magika w Jesteś Bogiem Leszka Dawida, też kilka serialowych ról, na przykład w Kruku czy w Stuleciu Winnych.
Tak.
Mm, powiedz, ten, ten okres, bo to już trochę, trochę czasu minęło od tego debiutu twojego, bo debiutowałaś właśnie w Jesteś Bogiem, tak.
No, trochę minęło.
To jest też taki czas, prawda, że mm, dla aktora pewnie podejrzewam, że po szkole masz nadzieję, że, że zaraz zaczniesz grać, że będzie dużo ról, a też jest taki, taki przychodzi czas, że, że pewnie były też takie momenty, że nie było tych ról właśnie.
Rozumiem, do czego dążysz, że właśnie w tym zawodzie to jest tak, że nic nie jest oczywiste. I wydaje się, że złapało się Pana Boga za nogi, że jest jakaś rola, która będzie jakkolwiek jakąś trampoliną do tego, żeby przynajmniej być zapraszanym na castingi, żeby móc próbować swoich sił właśnie w jakichś kolejnych wyzwaniach, ale tak, tak się nie stało. I właśnie wszyscy mówią, że super rola, że super film, że, że coś innego niż wtedy w Polsce powstawało. No ale faktycznie ja tego nie czułam, tak? To znaczy ja nie czułam, że, że to jest fajna rola, że to jest jakiś świetny film, bo po tym filmie ja nie miałam żadnego odzewu, ale tak absolutnie żadnego. I moja agencja wtedy mówiła, że rzeczywiście jest to jakiś taki fenomen, że z reguły jest jakiś odzew. Tutaj tego odzewu nie było. Nikt nawet nie dzwonił, nikt nie zapraszał na castingi i ja nie wiem dlaczego. Nawet już w Gdyni będąc, no też były jakieś takie oznaki, że gdzieś tam są osoby debiutujące, wyróżnione i mówi się o nich, a o mnie, no tam jakieś parę artykułów było, może parę wywiadów, ale to wszystko bardzo szybko ucichło. Czemu? Nie wiem. Staram się w ogóle nad tym nie zastanawiać. Każdy ma w tym zawodzie swoją drogę. Nie ma złej lub dobrej drogi i nie ma tak, że, że czegoś wtedy nie wykorzystałam, no i szkoda. Uważam, że teraz przyszedł po prostu moment na tą pracę. Ja też może wewnętrznie nie byłam taka gotowa, albo wewnętrznie bardziej mi zależało na rodzinie niż na pracy, tak. Pojawiło się drugie dziecko, po Jesteś Bogiem, potem trzecie i jakoś yy, zawsze miałam takie podejście, że chcę być z dziećmi, nie chcę ich oddawać do żłobka, też nie, nie brałam niani na pełen etat, więc jakoś naturalnie po prostu yy, nie funkcjonowałam. A druga ważna rzecz jest taka, że yy, byłam zawsze dość, no nie powiem, że wybredna, bo to takie złe słowo, yy, Miałam zawsze określony cel w zawodzie i były rzeczy, których po prostu nie przyjmowałam.
Mhm.
I po Jesteś Bogiem pojawiły się propozycje głównych ról w serialach, które ja po prostu odrzuciłam.
Mhm.
I na początku swojej drogi po szkole aktorskiej założyłam, że ja nie chcę grać w reklamach i serialach. Wtedy tych serialów było kilka w Polsce, nie tak jak teraz.
Mhm.
I że chcę grać w filmach. No i reakcje były takie, okej, no, powodzenia.
Mhm.
<laughs> Powodzenia. No i rzeczywiście byłam na tyle uparta, że jak przychodziło coś, to zawsze to była przemyślana decyzja, czy to biorę.
No i teraz główna rola, przyszedł ten czas, w serialu Odwilż H B O Max.
Tak.
Ksawery Żuławski jest reżyserem tego serialu. To jest serial kryminalny, czyli ten gatunek, o którym powiedziałaś, że, że go lubisz, że też sama lubisz oglądać.
Tak.
Miałaś okazję zagrać w takiej historii. Akcja dzieje się w Szczecinie i w tym pierwszym odcinku dowiadujemy się, twoja bohaterka to policjantka, a my się dowiadujemy, że znaleziono ciało w rzece pewnej e, kobiety.
Mhm.
No i tak się zaczyna ta, ta historia. Też jest przeszłość twojej bohaterki dosyć istotna dla niej, bo ona jest w pewnym momencie swojego życia. Powiedzmy trochę więcej o, o tej postaci, którą grasz, policjantce, bo ona właśnie dużo straciła w swoim życiu i jest w pewnym momencie takim przejściowym, wydaje mi się.
Mhm.
E, jak psychologicznie przygotowywałaś się do tej postaci? Bo to jest dosyć, dosyć istotne e, właśnie w jej przypadku.
Czy jest to bohaterka, którą poznajemy w momencie rzeczywiście jakiegoś życiowego mm, załamania. Jest to moment jej życia, w którym widzimy ją po przejściu jakiejś traumy, nie do końca jeszcze wiemy jakiej. I nosi w sobie dużo bólu i żalu, jest zamknięta w sobie i bardzo trudno jej nawiązywać relacje z otoczeniem. Bardzo trudno jej dbać o siebie, o swoje własne potrzeby, co dopiero o potrzeby innych, o potrzeby swojej córki, która jest malutka, która wymaga miłości, uwagi, tego, żeby mama się nią zaopiekowała, a ona nie jest do tego zdolna w ogóle. Nie jest zdolna do bycia matką w tym momencie. Jest to wszystko dla niej bardzo trudne i też nie potrafi sobie do końca pomóc, powiedzieć, że jest tak i tak, potrzebuję pomocy, jestem słaba, nie wiem, potrzebuję bliskości. Po prostu jakoś tam funkcjonuje ponad tym, skupiając się na swojej pracy, która jest bardzo dobra, bardzo precyzyjna, ma ten szósty zmysł, można by powiedzieć, do, do rzeczy, które się dzieją dookoła, do sprawy, która jej e, przypadła, którą prowadzi. No i przez te sześć odcinków widzimy, jak ona powoli się rozpada. Tak naprawdę, jak, jak ona powoli zaczyna te wszystkie warstwy, które na siebie nałożyła, zaczynają z niej opadać.
Mhm.
I zaczyna wychodzić na wierzch jednak ta emocja, ta bezradność i, i te wszystkie potrzeby. I to jest bardzo, bardzo subtelnie prowadzone.
Chcieliśmy, żeby to było bardzo prawdziwe, nie chcieliśmy z niej zrobić w ogóle takiego robokopa czy superbohaterki, która świetnie się bije, strzela z pistoletu, biega i ma nie wiadomo jak rewelacyjną formę, tylko to jest przede wszystkim człowiek, kobieta, matka w takim, a nie innym zawodzie, jest policjantką operacyjną i przeszła też jakąś osobistą traumę. I o tym opowiada ten serial, o mierzeniu się też z jakąś żałobą
Mhm.
swoją, którą ona skutecznie stara się odepchnąć ten moment przejścia tej żałoby.
A co Cię najbardziej zainteresowało w tym scenariuszu? Właśnie ta bohaterka, że to jest kobieta, że ona ma taką, taką, jest w takiej trudnej sytuacji?
Złożoność tej bohaterki, fakt, że w ogóle opowiadamy o, o że, że kobieta jest główną bohaterką, że jest w niebanalny sposób napisana, że ma problem, który jest żywy i prawdziwy, do którego wiele osób, myślę, będzie mogło się odnieść, że jest mamą jednocześnie i, i musi sobie poradzić z wyrzutami sumienia, z potrzebami dziecka.
Mhm.
To wszystko, do czego ja też mogę się osobiście odnieść. No i fakt, że będzie to reżyserował Ksawery.
Mhm. Właśnie chciałem zapytać, jakim reżyserem jest Ksawery Żuławski, reżyser Wojny Polsko-Ruskiej albo Mowy Ptaków?
Ciekawość tego człowieka.
Jakim jest reżyserem? Wymagającym?
Ksawery jest bardzo wrażliwym człowiekiem, bardzo. Tak ja na to patrzę. Może się z tym ktoś nie zgodzić, albo on sam.
Mhm.
Ale jest bardzo wrażliwy i potrafi świetnie rozpracować każdą scenę. To znaczy widzi, jaki jest cel danej sceny od razu, po co kręcimy i o co w niej chodzi, co z tej sceny mamy wyciągnąć. I on bardzo jest nastawiony na, na ten cel yy, i na konkret i na prawdę. U niego jest coś takiego, że po prostu no, no nie graj, nie graj, tak? Bądź po prostu, bądź w tym momencie, bądź w tej postaci. I, mm, i też jest świetnym aktorem.
Ja.
<laughs> O czym on mówi, że on to, bo często przed scenami on na przykład odgrywał, jak on to widzi, że ona mówi tak, a on robi tak.
Mhm. Mhm.
I, i ja zawsze patrzyłam, mówię, kurczę, weź to, weź idź to zagraj, rozumiesz, <laughs> za mnie. Bo to świetnie, świetnie pokazuje, że on mówi, dobra, dobra, jakby się tylko włączyła kamera, to ja od razu, wiesz, koniec, nie mam tutaj nic, od razu się spinam.
<laughs>
Ale faktycznie ma coś takiego w sobie, że tak rewelacyjnie potrafi odegrać te sceny, tak potrafi je pokazać, że to wciąga w ten świat, wiesz, każda scena przez niego jest jakoś emocjonalnie przeprowadzona, ym, przedyskutowana i jest przede wszystkim odważny.
Mhm.
To nie jest reżyser, który się boi nieoczywistych rozwiązań i jedzie po bandzie. Znamy takiego twórczość i Mowę Ptaków, i y, Wojnę Polsko-Ruską, więc wiemy, że to jest reżyser, który y, lubi odważne rozwiązania.
Mhm. Tak. Mhm.
Więc uważam, że był idealny do do poprowadzenia tego serialu.
Mhm. A na ile pomogła Ci ta przestrzeń, w której, w wykreowaniu tej roli, w której się serial rozgrywa? Znaczy jest to Szczecin, em, ciekawie sfilmowane też pod względem zdjęć, e, miasto, ciekawie ukazane i jest tam dużo tajemnicy też, takiej potrzebnej do, e, do wykreowania klimatu takiego serialu kryminalnego.
Tak. Mhm.
I...
Tak, no port, woda, port, to wszystko ma, ma taki no niesamowity klimat też w tym, w tym, jakby to w tym czasie, zimą, tak?
Mhm.
No to
Właśnie, bo jeszcze zima, pora roku.
jest to zima, no wiesz, to y, było ciągle zimno na planie, mi ciągle było zimno, ja, ja ciągle marzłam. Y, to było bardzo trudne też psychicznie momentami. Więc ta aura, ta wilgoć w powietrzu, ta mgła, ta woda, y, przestrzenie w tym Szczecinie, ten las, to wszystko budowało taki realizm tych, tych sytuacji. To nie były ulice Warszawy, które znam, tylko to była przestrzeń, w której musiałam się odnaleźć i też y, było mi dane spróbować różnych nowych rzeczy, na przykład prowadzenie łódki policyjnej, motorówki policyjnej.
Mhm.
I faktycznie to ja prowadzę, ja nie mam tam dublerki, to wszystko to są rzeczy, które ja robiłam, ja się nauczyłam tego. Ja miałam jakiś taki dzień właśnie z policją, gdzie pokazali mi, e, można powiedzieć, przeszkolili mnie. To była nowa łódka, nówka sztuka nieśmigana. To też było zabawne, że my żeśmy rozdziewiczyli tą łódkę.
Mm. <laughs>
<laughs> Ja jako Katarzyna Zawieja po prostu jako pierwsza w zasadzie tą łódką e, e, tak.
Mhm. Powinno to zostać zapisane na kartach historii.
<laughs>
<laughs> Gdzieś.
I faktycznie, no tak, było troszeczkę takiego strachu, że no, jest to nowa łódka, silnik musi się dotrzeć, że nie możemy za bardzo nią szarżować, bo wtedy coś tam się zepsuje, więc trochę mieli stresa, ale ja podeszłam bardzo odpowiedzialnie do, do sprawy i bardzo byłam przejęta tym, że, że mogę prowadzić tą łódkę.
Mhm.
I to dodało realizmu tej sytuacji, że rzeczywiście nauczyłam się tych wszystkich rzeczy, jak tutaj podnosić silnik, dostosowywać do głębokości dna, jak, jak cumować, jak to wszystko y, robić w bezpieczny sposób.
Mhm.
No i wy-, wykorzystaliśmy to na maksa w zdjęciach po prostu. Operator był na innej łódce, ekipa na innej, ja przejeżdżałam obok nich, skręcałam y, szybko, wolno y, i wszystko razem z bohaterami mogliśmy naprawdę my wykonywać.
Czym jest dla Ciebie udział w tym, w tym serialu?
<laughs>
Bo to jest pierwszy raz taka duża rola dla Ciebie, że prowadzisz, prowadzisz cały serial, tak.
Tak, no to jest pierwsza główna rola. Tak, tak.
Więc czy to ma dla Ciebie jakieś duże znaczenie? Jak, jak ważne jest dla Ciebie?
To, jakie ważne to się okaże dla mnie, to zobaczymy, myślę.
<laughs> Po recenzjach.
Ja też, jak wiesz, jak wiesz, po, po recenzjach, wiesz, pochodzę, yy, znaczy podchodzę z dystansem do tego wszystkiego, bo już no, pewnych rzeczy doświadczyłam i, i też nie nastawiam się na coś, że o, teraz to jest ten moment, że na pewno ja y, będę miała, y, nie będę mogła się odpędzić od propozycji w filmach i w serialach.
<laughs> Mhm.
Raczej czekam i patrzę i obserwuję, co się wydarzy. Dla mnie osobiście jest to rola życia do tego momentu, do jakiego doszłam.
Mhm.
Jest to bardzo ważna rola, jest to główna rola i, i pierwszy raz jestem w zasadzie w każdej scenie, więc też odczuwam ciężar, nie ukrywam, który gdzieś tam noszę, jak to zostanie przyjęte. Najbardziej mi zależy na tym, żeby, żeby ta bohaterka była prawdziwa i żeby można, każdy mógł znaleźć w niej coś, co go dotknie i coś, do czego będzie mógł się w jakiś sposób odnieść.
Mhm. No ja byłem zaintrygowany po pierwszych odcinkach, więc myślę, że będzie dobrze, <laughs> więc nie musisz się chyba przejmować.
To cieszę się.
Zobaczymy, jak inni, jak inni reagują, ale ja polecam bardzo Odwilż do obejrzenia na, na platformie H B O i, i w telewizji H B O. A ja Ci dziękuję serdecznie, że byłaś gościem Kinorozmowy.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
A tutaj dla Ciebie jeszcze miły upominek od tego miejsca.
Oczywiście. O, bardzo dziękuję.
Proszę bardzo. Dziękuję. Do zobaczenia.
Przyjmuję. Dzięki.
Dzięki, że oglądaliście Kinorozmowę. Zapraszam do subskrypcji kanału i polubienia nas na Instagramie i Facebooku. Do zobaczenia.